Nie wiem, co moja córka tam robiła. Być może przeszukiwała pokój morderczyni. Dlaczego miałaby to robić? Bo dostrzegła w tej kobiecie coś dziwnego. A konkretnie co? Córka coś zaobserwowała. Ale co? Nocą znikała z domu. Wymykała się przez obrót. Wychodziła nocą? Spotykała się z Słanem Miguelem w barze i w jej apartamencie. Są świadkowie, którzy mogą to potwierdzić. Czy pani córka widziała doktora San Romana z panną Silwą? Tak. Pewnej nocy ich przyłapała. Dobry wieczór. To była inna kobieta. Przebierała się, by zmienić wygląd. To nie przebranie, lecz inna osobowość, biorąca nad nią górę. Nieprawda. Rozwojenie jaźni to wybieg, żeby uniknąć kary za zabójstwo. To pani subiektywna opinia Nie będę milczeć Proszę o spokój Powiem prawdę A prawda jest taka, że Blanka Silva zakochała się w moim zięciu On zaś chciał się pozbyć mojej córki Namówił guwernantkę, by ją zabiła Obiecał, że uniknie kary, bo on zaświadczy o jej niepoczytalności ale to wszystko kłamstwo. Ta kobieta nie cierpi na rozdwojenie jaźni. Jest zwykłą morderczynią. Ciekawe, jak pan udowodni, że to nieprawda. Zobaczymy, czy inny lekarz potwierdzi, że Blanca Silva jest chora. Silva enferma. Przepraszam, że dałam się ponieść emocjom. Jestem tylko matką, która domaga się sprawiedliwości. Tylko sprawiedliwości? Co pan insynuuje? Czy nie kieruje panią urządza odwetu? Czy nie mści się pani na doktorze San Romanie? I co? Czekam na relację mecenasa Lozady z przebiegu rozprawy, ale długo nie dzwoni. Jesteś spięty, ustawiłeś się. Dzisiejsze posiedzenie jest bardzo ważne Lozada miał złożyć wniosek, by nie sądzono Blanki z powodu jej niepoczytalności Wydałem w tym celu opinię Jest pani pewna, że Blanka Silva nie cierpi na rozwojenie jaźni? Może chodzi pani jedynie o to, by została skazana, a wraz z nią dr San Roman? Jestem pewna, że to farsa. Nie wmówi pan sądowi tych bredni. Wysoki sądzie, przypadek mojej klientki nie jest odosobniony. Psychiatrom znane są takie zaburzenia. Żałuję, że opinia doktora San Romana została odrzucona, gdyż rzuciłaby światło na tę sprawę i pozwoliła określić stopień poczytalności oskarżonej. Niemniej postaramy się udowodnić, że Panna Silva jest osobą chorą, a nie zabójczynią. Dobrze sobie pani poradziła. Gratuluję. Dziękuję. Myśli pan, że wrócą do teorii o rozwojeniu jaźni? Owszem, tylko tak mogą się bronić. Ale to się nie uda. Cukru? Nie, dziękuję. Wisenty rozczarował Rosjó. Ma zbyt słaby charakter, żeby walczyć o odzyskanie zdrowia. Szkoda, że się poróżnili. Tak się kochali. Miłość jedne rzeczy zniesie, a inne ją zniszczą. Gdyby Wisenty walczył z kalectwem, Rosjó by go podziwiała. ¡No, si yo lo admiraría! To moja wina. Wypadek, inwalidztwo. Motor. Nie kochasz już Nelsona? Nie mówmy o tym. Ten człowiek umiera. Będę mu wierna do końca. Nie pora teraz rozmyślać i marzyć. O Edwardzie? Daj spokój. To ty o nim wspomniałaś. Powiedziałam, że go podziwiam. Dla ciebie miłość i podziw są nierozłączne. Chcę, żebyś była szczęśliwa. Ale szczęście nie jest łatwo. Ty i Juan Miguel wiecie o tym najlepiej. To ten tekst. Podtrzymaj. Zobaczmy. Spójrz. To małe przedmioty, które służą jako ozdoby. To kryształowe zwierzątka. Jak ty. Co? Kiedyś zrozumiesz. Rozpraszasz mnie. Te najmniejsze i najbardziej kruche. Mama nazywa swoją szklaną menażerią. Bardzo dobrze. To tytuł sztuki. Szklana menażeria. Opowiedz mi o mojej postaci. To kaleka dziewczyna. To znaczy? Kuleje. Tak? Na drugą nogę. Tak. I tworzy swój baśniowy świat. Tak delikatny, że byle tchnienie może go zniszczyć. Smutne i piękne. Ale wszystkie wymyślone światy są kruche, niczym z kryształu i daremnie o nich marzyć. Ta postać pasuje do ciebie, jest liryczna. Jaka? Romantyczna. To twoja rówieśniczka. Będziesz cudowna w tej roli. Chciałbym, żebyś zrobiła się na blond. Serio? Będę dziwnie wyglądać. Będziesz nosić jasną, zwiewną sukienkę. Nie.